Aloha, cześć, witam wszystkich serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców lipca. Ulubieńców czerwca nie było. A to dlatego, że wszystkie produkty, które używałam w tamtym miesiącu, były takie same jak w tych poprzednich miesiącach i nic nowego nie kupowałam, ale to się zmieniło i w dzisiejszym filmie właśnie chcę Wam pokazać te wszystkie nowości, które, z których bardzo przyjemnie mi się korzystało w zeszłym miesiącu. Chcę tylko jeszcze napomknąć, ale moim zdaniem jest to bardzo ważna uwaga, że w lipcu było i jest cały czas tak gorąco w Londynie. Chyba to lato życia, nie, nie przesadzajmy, bo poprzednie lata też wcale nie było takie straszne, ale mamy temperatury porównywalne do tych na Majorce i ostatnio, kiedy to było? W zeszłym tygodniu słuchałam w radiu jakiś program i tam <laughs> właśnie prezenterzy, reporterzy dzwonili do różnych, na przykład Abu Dhabi i pytali się właśnie osoby, które pracują w jakichś hotelach, jakichś miejscach, jaka jest u Was temperatura i e, wszędzie było, była niższa niż w Londynie, także uhu, mamy lato pełną parą. I chcę Wam pokazać te rzeczy, które po części sprawdziły mi się właśnie z tego względu, że jest tutaj tak gorąco. Zaczynam. Ten film pewnie, nie, nie mam dużo rzeczy do pokazania, ale jak się rozgadam, to, to będzie. Pierwszą z nich jest tutaj tubka La Roche-Posay, którą teraz dla Was um, chcę otworzyć, bo chcę Wam pokazać, że zużyłam już prawie pół. Jest to krem Redermic C z filtrem U V, dość wysokim. I co mi się podoba w tym kremie, to to, że ma bardzo lekką konsystencję, bardzo ładnie się wchłania na skórę, nie współgra negatywnie um, z podkładem, czyli nie ma jakiegoś takiego negatywnego wpływu na to, jak później będzie wyglądał podkład, pomimo tego, że jest bardzo gorąco. Nie oszukujmy się, nic nie wytrzyma całego dnia, ale nie jest tak, że po godzinie się jakoś tam specjalnie świeca, nic takiego. Um, Podoba mi się z tego względu, że ma wysoki filtr, który w tym momencie nie wystarcza oczywiście, ale posiłkuję się innym, o którym Wam zaraz pokażę. Na aplikator trochę mam tutaj zastrzeżenia co do tej tubki, bo ona jest tak delikatnie tutaj zakręca się, bardzo trzeba uważać, jak to się właśnie robi. Um, I chcę jeszcze Wam powiedzieć, że to jest krem, który ma e, dzięki zawartości witaminy C, ma też właśnie pozytywnie wpłynąć na stan naszej skóry, działa przeciwrodnikowo, powinien właśnie też wzmocnić tę naturalną barierę naszej skóry, naturalną mm, zdolność do ochrony przeciwsłonecznej naszej skóry i wydaje mi się, że całkiem sobie nieźle z tym radzi. Oczywiście nie zużyłam całego opakowania, także nie jestem jeszcze Wam w stanie powiedzieć, jak to będzie wyglądało później, ale w tym momencie jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona i jeżeli szukacie ciekawego kremu na dzień, jeżeli chcecie dodatkowo walczyć właśnie przeciwzmarszczkowo, to wydaje mi się, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Ja o tym kremie mówiłam też już swojej mamie i chyba go sobie już kupiła, nie wiem, kupiła jakiś inny chyba teraz, ale powiem jej, żeby sobie koniecznie spróbowała ten. Jak jeszcze jesteśmy przy ochronie może przeciwsłonecznej, to powiem Wam o tym sprayu z California Aloe Sun Spray. To jest pięćdziesiąt plus Lasting Power. Miałam okazję go testować, nie tylko ja, ale mój mąż i jeszcze kilka innych osób, dzieciaki z mojej szkoły, w naprawdę bardzo ekstremal-, ekstremalnych warunkach, ponieważ byliśmy cały dzień na zewnątrz, byliśmy nad morzem i e, korzystaliśmy z tego sprayu raz na jakiś czas i tak jak mówię, nie byłam to tylko ja, były też to inne osoby i żadna z nich nie poparzyła się, wręcz przeciwnie, Mogliśmy się cieszyć właśnie byciem na zewnątrz, nawet w tych godzinach szczytu. Wczoraj, jak na złość, nie wzięłam go ze sobą do torebki, bo zmieniłam torebkę na troszeczkę mniejszą, nie wzięłam go do przepraszam. Kiedy wyszłam z domu, to było chłodno, a kiedy wróciłam, kiedy wyszliśmy z domu, było w miarę chłodno, i kiedy po kilku godzinach zaczęło tak prażyć słońce, mąż niestety sobie sparzył, sparzył e, szyję, ale bardzo mu się spodobała, przepraszam Was, bardzo mu się spodobała i tego, to, idea tego produktu, bo kiedy pierwszy raz go nim popsikałam, on nie wierzył, że to jest tak szybko, e, zupełnie e, nie zostawia żadnego filtru, nie klei się, nie lepi się i raz, dwa, trzy. Nie wiem, czy Wam powiedziałam, ale to jest właśnie spray, niewidoczny spray e, przeciwsłoneczny, e, którego aplikacja jest naprawdę banalnie prosta, wystarczy go bardzo mocno wstrząsnąć, e, psikamy go na skórę, psikamy go na, też na twarz, na, na włosy, na tutaj na przedziałek. E, bardzo fajnie się sprawdza, ale ma wadę, którą właśnie teraz czuję. To jest jego dość intensywny, duszący zapach, e, który nie jest zbyt przyjemny teraz w tym momencie. Czuję go w moim gardle i dlatego e, zawsze polecam stosowanie tego typu kosmetyków i ja go zawsze stosowałam, kiedy byłam na zewnątrz, bo inaczej w środku zostawia taką no, duszącą chmurę, no to nie jest przyjemne, ale nie mogę mu zarzucić tego, że nie działa, bo działa i e, o tym się sama przekonałam. Będąc na słońcu, moje ramiona e, są opalone, ale nie są spalone. No, jest super, naprawdę jestem zadowolona. I chyba coś takiego jest teraz z Vichy albo z Ambre Soleil. Nie, nie jest, coś takiego słyszałam, ale w sklepie nie było testerów, także nie mogłam sprawdzić. Jeżeli wy wiecie o czymś takim, to koniecznie dajcie mi znać, bo y, w sumie o wiele łatwiej byłoby mi zdobyć taki spray właśnie na przykład z Vichy czy z innej firmy niż ten z Korei. Ten kupiłam na eBayu. E, wszystkie linki zostawię Wam na dole, jeżeli macie ochotę usłyszeć. Aha, nie zauważyłam też, żebym wysuszał skórę, ani nic takiego, tutaj mówię o skórze twarzy. Um, może dlatego, że właśnie ma tutaj zawartość aloesu. Po raz kolejny, skoro mówimy o ochronie przeciwsłonecznej, um, spray do pielęgnacji włosów z firmy Unite, seven Seconds Condition. Ja polowałam na niego od, polowałam na niego od kilku dobrych miesięcy. I w końcu, kiedy mi się udało go zdobyć, przechodzę obok jednego z salonów fryzjerskich i tam stoi na wystawie. <laughs> Myślałam, że, że nie wiem, że kogoś tutaj zabiję, rozszarpię. No ale to nic. Ja zdobyłam go w inny sposób i jest to spray, który w siedem sekund odżywia nasze włosy, pomaga je rozczesać. Um, tutaj ma jeszcze kilka innych działań, dodaje im blasku i tak dalej i tak dalej, ale ta główna cecha, dla której ja używam go w tym momencie, to to ochrona przeciwsłoneczna właśnie. Ja nie jestem zbyt ogromną miłośniczką ani czapek, ani chustek, ani innych um, przedmiotów do ochrony głowy. I niestety też wiem o tym, że słońce bardzo negatywnie wpływa na kondycję moich włosów i mm, dlatego po każdym myciu stosuję, stosuję właśnie tą odżywkę, e, w tej nadziei, że właśnie pomoże mi też ochronić moje włosy. Odżywka jest banalnie prosta w użyciu, a dzięki temu aplikatorowi wystarczy kilka razy spsikać nasze włosy i odżywka równomiernie rozprowadza się na nich i rzeczywiście po tych kilku sekundach możemy je palcami nawet przeczesać bez żadnego problemu.
Nadaje im też ładnego blasku. Ja w tym momencie mam też na końcówki, może trochę przesadziłam, bo <laughs> kupiłam sobie olej Monoi z dodatkiem wanilii z Biochemii Urody i właśnie nim e, nałożyłam go na jeszcze, jeszcze mam tutaj trochę mokre włosy, nałożyłam go właśnie na końcówki, aby je troszeczkę odżywić i też właśnie pomóc jej w ochronie tym przeciwsłonecznej. Zobaczymy, jak to się sprawdzi na dłuższą metę, ale generalnie jestem zadowolona z tego kosmetyku. Nie wiem, czy do niego jeszcze ponownie wrócę, ale tylko i wyłącznie z tego względu, bo na rynku pojawia się więcej tego typu e, właśnie odżywek do włosów, które się zostawia na włosach i ja mam po prostu mam ochotę na spróbowanie e, czegoś więcej. Ale jestem bardzo zadowolona z niej i cieszę się, że ją mam właśnie w tym okresie letnim i sprawdza się po prostu jak znalazł. Kolejnym ulubieńcem, który chcę Wam dzisiaj pokazać, jest cudowność mini maseczka e, z firmy GLAMGLOW. To jest ta klasyczna wersja w czarnym opakowaniu i tutaj mamy aż piętnaście gramów, czyli jest to naprawdę bardzo duża próbka. Tak właściwie to jest prawie jedna trzecia opakowania tego normalnego słoika, gdzie się mieści pięćdziesiąt gramów. Ja wiele o niej słyszałam, ale nie chciałam właśnie ryzykować, a szukałam jakiejś nowej maseczki, bo w tym momencie mam tylko jedną. Znaczy teraz już mam e, trzy, to zaraz Wam pokażę, ale wcześniej miałam tylko jedną i szukałam czegoś, e, czegoś nowego. I właściwie jeżeli Wy może macie jeszcze jakieś bardziej nawilżające maski, takie bardziej odżywcze, to z miłą chęcią wysłucham, wysłucham Waszych opinii i Waszych sugestii, bo poszukam czegoś nowego. I właśnie kupiłam sobie tą mini tubkę i podoba mi się jej zapach i w sposób aplikacji. Ona w środku tutaj ma kilka różnych elementów, kawałeczki lawendy i um, bardzo zadowolona jestem z efektów, jakie daje na, na mojej buzi i najlepsze jest to, że działa dosłownie w kilka minut i naprawdę później skóra jest odżywiona, um, rozświetlona. Um, idealna właśnie taka tubka też jest na wyjazdy, bo jest leciutka, można ją zabrać do bagażu podręcznego i szczególnie na wakacje, kiedy jesteśmy, kiedy jest gorąco, kiedy się pocimy troszeczkę, kiedy skóra jest zanieczyszczona. Maseczka swoje właściwości oczyszczające zawdzięcza między innymi dzięki e, temu, że jest wykonana z glinki. Oprócz tego tutaj mamy minerały wulkaniczne, um, mamy też kawałeczki właśnie wulkanicznego pyłu, co, które właśnie um, mechanicznie złuszczają ten naskórek. Tutaj mamy dodatek jeszcze zielonej herbaty, tak jak powiedziałam Wam, um, jeszcze innych roślin. Mówiłam też o, o lawendzie, dlatego ten zapach i też kawałeczki, kawałeczki lawendy. Um, byłam tą maseczką tak bardzo zadowolona i e, kiedy pokazałam Wam ją na Instagramie, część z Was mówiła mi też o tym, że poleca jej białą wersję siostrę, czy to brat, nie wiem. I z kolei ta maseczka ma troszeczkę inny skład, chociaż też opiera się na glince. Z tego, co wyczytałam na stronie producenta, ta maska ma takie bardziej lecznicze może właściwości, nadaje się właśnie dla osób, które mają problemy ze skórnikami, których pory są troszeczkę większe. Pomaga też złagodzić różne podrażnienia na skórze, na przykład te w przypadku mężczyzn, czasami kiedy użyją zbyt tępej golarki na przykład, albo kiedy na przykład wrastają nam włoski.
Ale jakoś po użyciu tej maseczki nie byłam tak zadowolona, nie widziałam takich dobrych efektów jak po użyciu tej. Jeszcze poluję na miniaturkę tej najnowszej wersji nawilżającej, ale bardzo ciężko już ją zdobyć, ale może mi się uda, to wtedy będę mogła Wam może zrobić taką właśnie recenzję porównawczą tych trzech maseczek. Aha, i ta jeszcze nie ma tych drobinek takich w, w składzie, ona jest gładka i też myślałam, nie wiem czemu, że będzie biała, a jest, jest szara w kolorze błotnym. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o maseczki. Oczywiście linki, gdzie można je zdobyć, dam, zostawię Wam w, na dole w opisie. Chcę Wam pokazać jeszcze jeden produkt do makijażu. Miałam pokazać Wam jeszcze jeden, ale w tym momencie go nie mam i on pewnie pokaże się w przyszłym miesiącu. Co się nie odwlecze, to nie uciecze. I tutaj chcę Wam pokazać pozostałości mojej kredki Anastazja, którą wykorzystałam do końca, do tego momentu, że już nie mogę jej temperować. Został mi dosłownie taki ogryzek. Tutaj niestety też ta spiralka mi dzisiaj wypadła. Jestem bardzo smutna z tego powodu, bo to jedna z najlepszych spiralek, jakie miałam, bo idealnie właśnie rozczesuje włoski na brwiach. I szukałam zastępstwa. Pokazywałam Wam też w jakimś ostatnim filmie nie wypał kredkę ze Sleek, która no mi się nie sprawdza. Um, I kupiłam sobie kredkę Kiko Precision Eyebrow Pencil w kolorze numer dwa Matita Sopracigaglia. To jest mój włoskiem oczywiście tutaj, prawda? Też ma końcówkę zakończoną taką szczoteczką, ale nie jest tak dobra jak ta spiralka. A z drugiej strony mamy kredkę o bardzo małej średnicy i bardzo precyzyjnym wykończeniu, którą można rysować włoski. Bardzo przypomina mi kredkę tą drugą Anastazji Brow Wiz. I ucieszyło mnie też to, że w zestawie mamy mini temperówkę, tutaj specjalnie też chciałam ją pokazać, czyli nie musicie kupować nic specjalnego, ona jest w pudełeczku i kosztuje około sześć funtów, także to też nie jest dużo. I dla osób, które właśnie szukają produktów firmy Kiko, w Londynie to są stacjonarne sklepy, na przykład na Westfield, ale też wiem dzięki Wam, że jest jeden w centrum Londynu, gdzieś na Covent Garden. Dlatego jeżeli będziecie przyjazdem, to koniecznie musicie sprawdzić właśnie produkty z firmy Kiko, bo są bardzo ciekawe. Jeszcze jak komuś się podoba mój lakier do paznokci, to ten, kiedy kupiłam na miesiącu moim e, poślubnym, miesiącu, tygodniu <laughs> poślubnym, trzy lata temu i to też był we Włoszech. Później Wam napiszę, jaki to jest kolor, bo w tym momencie nie pamiętam. I na sam koniec chcę Wam pokazać rzecz, która nie jest zupełnie kosmetyczna, ale zrewolucjonizowała moje letnie stroje i jest to, uwaga, uwaga, nie wiem jak też na to zareagujecie, biustonosz z firmy Wonderbra. Dziewczyny, które mają e, taki rozmiar piersi jak ja, czyli są dość szczupłe, ale e, mają czym oddychać. Um, nie wiem, czy Wy też macie takie problemy, ale ja naprawdę bardzo długo zmagałam się z tym, aby znaleźć biustonosz bez ramionczek, który będzie ładnie trzymał piersi, który nie będzie się wrzynał w brzuch albo w inne okolice ciała tak, że nie można oddychać po prostu.
Um, I e, dlatego bardzo często wcześniej rezygnowałam z jakichś pięknych sukienek z odkrytymi ramionami, z bluzeczek, nawet tego typu, gdyż e, jakbyście zobaczyły tutaj grube ramionczka moich biustonoszy, to na pewno to nie wygląda zbyt ładnie estetycznie. Dlatego mam dla Was rozwiązanie, znalazłam idealny biustonosz z firmy Wonderbra. Um, ja mam akurat ten tutaj model w takim cielistym beżowym kolorze, który też ładnie bardzo wygląda do białej bielizny, do białych koszulek. Pamiętajcie o tym, że cielisty kolor jest najlepszy zawsze, to taka też moja uwaga. Biały widać pod koszulką, a cielistego nie widać. I on niesamowicie, niesamowicie trzyma piersi, nadając im ładny kształt, a oprócz tego w ogóle nie czuć go. Czasami też tak jest, że po, po kilku godzinach nawet, jak się wyjdzie właśnie w takim biustonoszu bez, to tylko marzymy o tym, żeby iść do domu, żeby go zrzucić, bo on tutaj właśnie gdzieś tam uciska. Um, ten ma tutaj specjalne silikonowe takie pasy, a oprócz tego, nie wiem, czy to tutaj widzicie, tutaj jest w środku taka ręka niewidoma, niewidoczna, która, niewidoma, która podtrzymuje właśnie piersi. I to właśnie ta ręka tak trzyma tą, tą pierś z boku, unosi ją i sprawia, że bardzo ładnie wygląda, a przy tym naprawdę biustonosz jest fantastycznie wygodny, dlatego dla dziewczyn, które lubią bluzki, które odkryte i mają, miały ten problem co ja, który Wam opisałam wcześniej, to koniecznie sprawdźcie te biustonosze. Co w nich mi się też podoba, to to, że możemy znaleźć mały obwód, a dużą miskę. To już wszystko, co przygotowałam dla Was w dzisiejszym filmie. Czekam na Waszych ulubieńców. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia, słyszenia niedługo. Pa!